Rolnik szuka żony. Bogusia i Krzysztof wydawali się być parą złączoną w niebie. Okazało się jednak, że na oboje spadła ogromna tragedia i Bogusia została sama. To kolejne trudne przeżycie w życiu Bogusi. Kobieta już wcześniej doznała dużych krzywd. Zdawało się, że relacja Bogusi i Krzysztofa będzie trwała wiecznie, tym bardziej, że uczestnicy programu wyraźnie się w sobie zakochali. Ich szczęście przerwała jednak wielka tragedia. Rolnik szuka żony. Bogusia miała za sobą trudną przeszłość, Krzysztof miał być jej ostoją. Bogusia miała 52 lata, kiedy postanowiła spróbować swoich sił w programie Rolnik szuka żony i znaleźć przyszłego męża. Nie spodziewała się, że trafi na starszego od niej o 3 lata Krzysztofa, który całkiem zmieni jej świat. Krzysztof był rozwodnikiem, jego żona odeszła od niego, a dzieci były już dorosłe i wyjechały. Mężczyzna został sam i chciał tę pustkę jakoś wypełnić. Wtedy u progu jego domu zjawiły się trzy kobiety, jedną z nich byłą Bogusia. Już po kilku dniach Krzysztof postanowił oświadczyć się nowej ukochanej, która tak szybko zawróciła mu w głowie. Para równie szybko powiedziała sobie na ślubnym kobiercu tak. Bogusia sama była rozwódką i w Rolnik szuka żony chciała wreszcie znaleźć swoje szczęście i najpewniej założyć też rodzinę. Myślała o dziecku i tak też para tłumaczyła szybką decyzję o ślubie. Bogusia marzy o tym, by nareszcie poznać kogoś, kto sprawi, że jej świat stanie się piękny. Ma duże doświadczenie w pracy na gospodarstwie, żadnej pracy się nie boi i bardzo chętnie i szybko uczy się nowych rzeczy. Jest bardzo wrażliwą i ciepłą osobą, której radość sprawia pomoc innym. Lubi rozmawiać. Resztę życia chciałaby spędzić u boku mężczyzny, któremu mogłaby bezgranicznie zaufać, przekazywano w opisie programu. Do programu Rolnik szuka żony zgłosiła się za namową siostry i córki, by na nowo próbować znaleźć siebie i miłość po nieudanym małżeństwie. Mogło się wydawać, że Pachuccy zostaną już ze sobą na zawsze, wtedy jednak do ich domu zawitała tragedia. Jeśli czujesz, że jesteś w ciężkiej sytuacji i potrzebujesz porozmawiać z psychologiem, nie czekaj i zadzwoń pod bezpłatny numer 870 22 22 Całodobowego Centrum Wsparcia dla Osób w Kryzysie. Możesz również wysłać maila lub porozmawiać na chacie. Jeśli jesteś dzieckiem, zadzwoń pod również bezpłatny i anonimowy numer przeznaczony dla nieletnich 116 111.